Magdalena Dubert, M M A Rocks, jesteśmy po gali A C B pięćdziesiąt trzy w Olsztynie, a ze mną Piotr Strus po wielkiej, wielkim powrocie. Cześć Piotrek.
Cześć, witam.
No powiem ci, że trochę mi brakowało tego Strus podczas zapowiadania się do walki. Powiedz, jak się czujesz z tym, że po twoim krótkiej przerwie, no bo jednak nie była jakaś wybitnie długa, e, udało się tak fajnie powrócić do, do walki.
No jestem ogromnie dumny, prawda, z, z tego, że mi się udało w tak, takim fajnym stylu wrócić. No dwa lata to długo i niedługo. Trochę można było powiedzieć, że tam zardzewiałem, ale z drugiej strony jest tak, że, że byłem tak mocno naładowany pozytywną energią i chęcią przede wszystkim, żeby wrócić, że mam nadzieję, że wszystkim udowodniłem, że, że właśnie ja chcę się bić i że to lubię robić po prostu. E, I mimo, że mnie trochę wszystko boli teraz, to jestem strasznie szczęśliwy, naprawdę. To jest, ja zawsze powtarzałem, że wygranie walki to jest takie uczucie, które nie da się do niczego opisać. To jest, to jest naprawdę, to jest tak ogromnie rozpierająca duma w środku, e, że się nie zawiodło wszystkim ludzi, bo, bo cały, cały sztab trenerski, koledzy z klubu, wszyscy mocno cisnęli, żeby ta walka była wygrana. Za co wam wszystkim bardzo dziękuję i zarówno, ale nam przestawili kamerę.
<laughs> No, <laughs> trochę się przestawiliśmy, ale to nie jest.
Tak, zarówno, zarówno trenerom, jak i, jak i kumplom z, z klubu jednego, w sensie z W C A Fight Team, jak i z Nastula, bo tam wszyscy tak samo dokładali, e, chcieli po prostu mi urwać głowę, tak więc bardzo, bardzo, bardzo wszystkim dziękuję e, za to, że, że dołożyli te swoje cegiełki do tego sukcesu, bo to, bo to nie jest tylko mój sukces.
No cieszę się, że tej głowy jednak nie urwali przed tą walką. E, powiedz, bo e, no nie obyło się bez problemów. No widać to było w pierwszej rundzie, gdzie te dwa ciosy dosyć mocno się trafiły ze strony, e, ze strony twojego przeciwnika. W jaki sposób je odczułeś? Czy to była pełna kontrola jednak nadal?
Nie, no oczywiście, że odczułem, nie można powiedzieć, Sarow naprawdę ma, e, ma cios w tym lewym ręku, myślę, że naoglądał się Karaoglu trochę, zobaczył, że ta lewa ręka moja opada. E, tak więc e, fajnie, bardzo dziękuję mu za, za tą lekcję, bo na pewno dzięki, dzięki takim walkom jak z Sarowem to ta moja prawa ręka będzie wyżej już podniesiona, bo, bo to gdyby, gdyby tak naprawdę pociągnął, poszedł za ciosem albo by celnie uderzył, to jest szansa, że ta walka by się skończyła przed czasem dla jego korzyść, prawda? Więc, więc mam nadzieję, że już więcej tych błędów nie będę popełniał. E, no teraz cała już tutaj rola w moim sztabie trenerskim, Maciek Myśkin, który, który cały czas mnie gdzieś tam e, boksersko szkoli, no będzie miał co robić.
E, wiem, że byłeś w treningu w czasie, kiedy ciebie nie było na zawodowej scenie M M A. E, twoje ostatnie walki zakończyły się remisami. Czy to była taka dodatkowa motywacja do tego, żeby tutaj wyjść i wszystkim udowodnić, że ty potrafisz się jednak bić? No bo wiadomo, że komentarze po takich walkach są jednak różne.
Szczerze mówiąc, nie chciałem nikomu nic udowadniać. E, zależało mi na tym, żebym wyszedł i zrobił swoją pracę najlepiej jak potrafię.
No i to się udało. Pokazałem wszystkim, że, że lubię się bić, że, że wcale nie stronię od walki, że nie czekam na ostatni gong. Tak więc przeszczęśliwy jestem, że, że nie z tego, że innym dałem satysfakcję, z tego, że sam po prostu przed sobą e, zrobiłem to, to, co chciałem zrobić. Chciałem pokazać siebie z dobrej strony i pokazałem przed samym sobą.
No ja myślę, że na pewno pokazałeś, no to teraz pozostaje pytanie tak naprawdę, co dalej? No bo wszyscy spodziewali się twojego powrotu dla innej organizacji, wszyscy spodziewaliśmy się ciebie gdzieś tam w K S W, a tu nagle wiadomość, Piotr Strus będzie się po powrocie bił w A C B. Czy, wiem, że to jest kontrakt na jedną walkę, ale czy myślisz, że to, jak, to zwycięstwo dzisiejsze otwiera ci też drogę do tego, żeby w tej organizacji bić się częściej?
No myślę, że na, że na pewno otwiera, no bo po takiej walce dobrej, prawda, krwawej, no to widowiskowa walka, więc na pewno to otwiera. Aczkolwiek A C B też jest nadal zainteresowane dalszym kontraktem. Oni od razu deklarowali, deklarowali, że nieważne, czy ja wygram, czy przegram, jeżeli dam dobrą walkę, to oni jak najbardziej chcą, chcą, chcą ze mną współpracować dalej. Za co im bardzo dziękuję. No, ogromne podziękowania dla A C B w ogóle za szansę, że, że, że tutaj mogłem dzisiaj wystąpić. E, fajnie, że to może się zdarzyło, że to nie było K S W, bo może bym się mocniej stresował, nie pokazałbym się tak dobrze e, na K S W. Tak więc e, myślę, że nie ma, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Była fajna naprawdę walka, fajna bitka. E, ucho mi trochę krwawi, przez to trochę je wycieram.
Właśnie widzę, ale spoko, nie, nie ma sprawy.
Tak, będę żył, będę żył, więc, więc jest okej, no. Nie wiem, zobaczymy co dalej. Ciężko mi powiedzieć, co dzisiaj dalej, bo, bo to jest za świeże wszystko jeszcze. Jeszcze trzeba wszystko poukładać, ale to nie moja rola. Ja mam dobry sztab menadżerski, e, mam nadzieję, że, że oni powalczą o to, żeby mi nikt krzywdy nie zrobił.
W takim razie nie będę cię pytała, czy stawiasz teraz wyżej K S W czy, czy A C B, no ale właśnie, pytanie jest takie, y, co dalej? Czy zamierzasz zrobić sobie taką troszeczkę dłuższą przerwę, żeby jakieś tam urazy y, poleczyć, czy jednak nie?
Nic, nic mi nie jest, nic mi nie jest.
Nic ci nie jest.
Poza tym, że mi ucho krwawi, bo po prostu rozcie-, mam rozcięte ucho, nie wiem od czego nawet, to nic mi nie jest. No wiadomo, mam takie lekkie jakieś tam, no tu mnie boli, tam mnie boli, ale to zawsze boli. Jak człowieka nic nie boli, to nie żyje, więc generalnie to jest, jest super, nie? Jest, jest, jest naprawdę rewelacja, przede wszystkim e, no jest ta duma, która ona leczy wszystko. To, to by był dramat, gdybym wracał do domu po przegranej walce, a tak to może mnie wszystko boleć i tak będzie super.
No to z twojego złego cieszę się, że cię boli. E, myślę, że nie miałem okazji cię zapytać o to wcześniej, więc muszę przejść do tego teraz. Powiedz mi, e, w jaki sposób przygotowywałeś się do tej walki? E, no bo czasu było niewiele, ale czy w jakikolwiek sposób miałeś okazję się do niej przygotować?
Znaczy ja się przygotowywałem cały czas, przez te dwa lata się przygotowywałem do jakiejś tam walki e, w ten sposób, że nie napinałem się, że ja nic nie musiałem i to jest super i to jest naprawdę e, najlepsze w tym wszystkim, że to wyszło od tak po prostu, że to było coś, co, co było e, niewymuszone, to było ze szczerego serca, że ja chcę wrócić, ja chcę się bić, ja mam głód walki, ja chcę się po prostu, sorry za wrażenie, napierdalać. No i o to chodziło w tym wszystkim.
No my się cieszymy, że ty się chciałeś napierdalać.
E, no dobra, no to co? No ja myślę, że z mojej strony to wszystko, ale jeżeli ty chciałbyś komuś podziękować, no to...
E, no i oczywiście ja dziękuję wszystkim osobom, które przez te dwa lata ze mną były. E, nie tylko e, trenerom, w sensie Robertowi Joczowi, Maćkowi Miszkiniowi, Karolowi Kosakowi, moim przyjacielom Jasiek, Łukasz, jak i, jak i cała reszta ludzi, którym naprawdę... Myślę, że to jest tak długa lista, nie wiem, czy widzicie mój baner na, na klatkę, ale tam były takie logówki poutykane już, bo, bo po prostu ci wszyscy ludzie dołożyli jakąś tam cegiełkę. E, nie zapominam o, o firmach takich, które cały czas mnie wspierają, jak Iron Horse, M M L, e, doktor Coco, Polskie Steki, zresztą tu jest, tu jest wszystko. Parker, yy, dalej Ma- Kuba Małysz, persona taka, że to w ogóle nie wolno zapomnieć. Kiełki na widełki, które mnie żywią, naprawdę, dzięki nim e, waga zeszła łatwo. Jedziemy dalej. E, no Pitbull, bo to, to ubierają mnie non stop, wszystko co tam mamy jeszcze na plecach, więc zobacz, bo naprawdę to jest...
Eee, Mauricza mówiliśmy, doktor Koko... Nie, wszystko wymieniłeś.
Nie, to ich jest dużo, dużo więcej. Ja was przepraszam wszystkich, że was nie wymieniłem, ale ja napiszę to wszystko gdzieś tam na tych Instagramach, Facebookach, to wszystko będzie. Dotrzymam słowa, jeszcze zrobię sam wywiad ze wszystkimi, w sensie nagram siebie, podziękuję.
O, no to bardzo się cieszę, na pewno obejrzymy. Bardzo ci dziękuję za ten wywiad, no i mam nadzieję, że w końcu będziemy mogli oglądać cię częściej. Dzięki wielkie.